Dzieci komunijne dzieciom misji. Kochane dzieci, kochani rodzice i opiekunowie, w tym roku po raz kolejny przychodzimy do Was z ogromną prośbą, aby czas pierwszej Komunii Świętej był też czasem misyjnym. Zachęcam Was i zapraszam do podjęcia akcji Dzieci Komunijne Dzieciom Misji. To prosty gest polegający na tym, aby dziecko, które przyjmuje pierwszą Komunię Świętą, przyjęło ją jako wielki dar od Pana Boga i tym darem dzielimy się z innymi. W Białym Tygodniu jeden dzień będzie wybrany przez Waszych duszpasterzy, aby ofiarować ten dzień w intencji misji. Wy możecie po pierwsze ofiarować swoją modlitwę i Komunię Świętą w intencji misji misjonarzy. Możecie też, jeżeli tak zadecydują wasi rodzice i wy uznacie, że jest to dobre i chcecie tego, możecie ofiarować drobną ofiarę na rzecz misji. Zawsze są wielkie potrzeby na terenach misyjnych. Wiele dzieci czeka na pierwszą Komunię Świętą. Wy możecie im pomóc poprzez swoją modlitwę, dar serca i przez swoją ofiarę materialną. trzydzieści dwa lata temu ja przyjmowałem pierwszą Komunię Świętą. Pamiętam, jaki to jest piękny i wielki dzień w życiu każdego człowieka. Dziś pierwsza komunia dla Was. Jezus zagości w waszym sercu. Podzielcie się tą wielką radością nie tylko z rodziną, ale z całym światem. Dzieci komunijne dzieciom misji. Dzisiaj i w tym roku szczególnie z wami.